Pomysł powstał przy okazji zgrupowania kandydatek do tytułu Miss, które przebywają w Ciechocinku blisko około 2 tygodni. No i dzięki temu, że mamy je tutaj na miejscu w Ciechocinku, mamy tę możliwość właśnie, żeby zorganizować taki festiwal.
Tak, przepiękne stroje. Konkurencja była duża.
Konkurencja była naprawdę duża, było bardzo ładnie, kolorowo. Na co dzień niestety nie możemy czegoś takiego zobaczyć.
Pani Kamilo, talent organizatorski na pewno, ale również talent wokalny. Skąd pomysł? Czy to pierwszy raz, kiedy pojawiła się Pani w tej roli na ciechocińskiej scenie?
Ten jeden dzień w roku to jest taki specjalny dla mnie czas, kiedy mogę się pojawić tutaj na scenie i zaśpiewać dla miasta, dla kuracjuszy, dla dziewcząt.
Letnie występy.